Dzień dobry moi drodzy, witam Was na moim kanale Dom Dobrej Książki. Jeżeli jest to Wasze pierwsze spotkanie z moim kanałem, zapraszam Was do zapoznania się z poprzednimi filmikami, dopóki jest ich bardzo niedużo, bo dzisiaj w nocy minie dopiero tydzień istnienia kanału, więc jest tej treści mało, możecie to jeszcze ogarnąć. I dzisiaj nie będę długo Was trzymała w niepewności, ponieważ mam zamiar mówić tylko o jednej książce, której tytuł już zdążyliście przeczytać. Jednej, ale jakiej? Aleksander Dumas, Hrabia Monte Christo. Czasami, jak ktoś woli, Hrabia Monte Christo. Ja będę mówiła Christo. Żeby zachęcić Was taką kolorami może, zacznę od mojej małej kolekcji tych książek, ponieważ jestem wielbicielką twórczości Aleksandra Dumas i to na pewno nie ostatnie spotkanie z nim, ale po prostu nie sposób mówić o wszystkich jego książkach w jednym filmiku. Pierwsza książka jest z serii, która już była u mnie prezentowana przy okazji opowiadania o Annie Kareninie. To jest seria wydana przez Świat Książki, taka bardzo elegancka, proszę zobaczyć. To bardzo fajnie, że wydawcy decydują się na takie piękne wydania, które można dumnie prezentować na półce i są również mądrze przetłumaczone, a to za chwilę, bo dwie wersje książki, którą chcę przedstawić, mają tego samego tłumacza. Natomiast ja, kiedy ostatnio robiłam sobie rereading jakiś miesiąc temu Hrabiego, to korzystałam z tego dwutomowego wydania. Wydawnictwo MG, również świetne wydawnictwo i świetne wydanie. Duży, fajny druk, piękna okładka, taka bardzo miła w dotyku. I obie książki, co jest bardzo istotne, są według mnie bardzo dobrze przetłumaczone przez pana Klemensa Łukasiewicza. Dlaczego chcę o tym powiedzieć? Bo gdzieś w internecie czytałam, że tłumaczenie pana Łukasiewicza jest trochę archaiczne, trąci myszką, ale w momencie, kiedy ja się śmiałam, płakałam, wzruszałam i byłam zainteresowana tam, gdzie trzeba, mimo że znam przecież tą treść z książek, filmów i wszystkich innych możliwych adaptacji, to znaczy, że tłumaczenie jest dobre. Moje pierwsze natomiast spotkanie z hrabią Monte Cristo miało miejsce, kiedy miałam ile? 14 lat, byłam chyba w 7 klasie podstawówki.
I pojechaliśmy na klasową wycieczkę. Ja oczywiście całe kieszonkowe wydałam w pierwszej księgarni, do której wstąpiłam i kupiłam reklamówkę 8 książek. Wśród nich była 3-tomowa wersja wydawnictwa Iskry, tak? I to jest tłumaczenie też, o którym się często mówi jako o bardzo dobrym, pana Juliana Rogozińskiego i potwierdzam, skoro wtedy tak mi się spodobało, no to jest na równi dobre. Czasami mówi się o nim chyba, że jest troszkę bardziej takie unowocześnione, ale obydwa są świetne. Mam również trzecie w domu wydawnictwo, to jest Siedmioróg. Przyznam osobiście, że z tym się jeszcze nie zapoznałam, na razie je kupiłam. Jest pięknie wydane i przetłumaczone, już Wam powiem, przez tym razem panią Tamarę Michałowską i wierzę, że jest równie dobre. Także to są wydania polskie. Teraz jeżeli ktoś chciałby przeczytać po francusku, to wiadomo, no tutaj jest najlepiej, czytamy w oryginale, ale posiadam również w domu dwa anglojęzyczne wydania. To jest wydanie anonimowe, które ukazało się wkrótce po premierze francuskiej Hrabiego. Nie wiadomo, czy pan, czy pani pokusiła się o to tłumaczenie, tylko że ono jest dzieckiem swoich czasów. Aleksander Dumas był taki bardzo postępowy i na przykład tam, gdzie były wątki dotyczące miłości lesbijskiej, czy różnych takich rzeczy, które wtedy były niedopuszczalne, tłumacz, tudzież tłumaczka zgrabnie to pomija. Na przykład tam, gdzie dziewczyna nosi męskie stroje, mówi, że Eugenia ubiera się oryginalnie, czy coś w tym stylu. Więc tu jest wiele zastrzeżeń co do tego tłumaczenia, no ale chcę trochę wybronić tłumacza. Nie wszystko było akceptowalne, przynajmniej w purytańskiej Anglii, bo we Francji może nie. Natomiast tłumaczenie anglojęzyczne, które ja sobie cenię, zaraz powiem też z dwóch powodów, samego tłumaczenia, które jest nieco unowocześnione, takie, wiecie, przystosowane do naszych czasów, żeby było bardziej strawne dla młodego czytelnika, to jest edycja penguinowska, czyli to najbardziej popularne chyba teraz wydawnictwo, pana Robina Bassa. I to wydanie posiada nie tylko na początku życiorys Aleksandra Dumas, XIX-wiecznego Jamesa Bonda, bo tak go chyba mogę nazwać, jeżeli chodzi o ilość jego przygód, romansów, podróży i życia, które samo w sobie jest świetnym materiałem na książkę, <clears throat> ale również posiada takie intro dotyczące samych okoliczności powstania książki i twórczości Dumas jako autora w całości.
I ten wstęp jest po prostu fantastyczny. W polskich przekładach jeszcze się z tym nie spotkałam, tak więc jeżeli ktoś zna angielski, zapraszam do kupienia tej książki choćby dla przeczytania tego wstępu, jeżeli treść już zna. No, najlepiej jak już macie to całej książki. Ba, zaledwie prawie 1300 stron. Ale tak wciąga, że nie wiecie, kiedy jest koniec i żałujecie, że już, naprawdę już muszę się rozstać. Nie. Dlatego chyba powstał potem już po śmierci Aleksandra Dumas Martwa ręka. Pozbierano jakieś jego luźne notatki, które robił całe życie i stworzono dalsze losy hrabiego Monte Cristo, ale o tym kiedy indziej. Aleksander Dumas. Zajmijmy się na chwilę autorem, jak powiedziałam, XIX-wiecznym Jamesem Bondem na mój użytek, bo o książce nie będę Wam opowiadała, ponieważ nie mam zamiaru, jak widzicie, już mnie dotknęła choroba nauczycielska, opowiadać Wam treści 1300 stron. Wiek XIX był wiekiem industrializacji i kiedy około roku, jeżeli dobrze pamiętam, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, 1847 po raz pierwszy wydano we Francji hrabiego Monte Cristo. Powstał taki krytyczny pamflet, który nosił tytuł Aleksander Dumas i Company Novel Factory po przecinku. To był taki krytyczny pamflet, nawet mam tutaj datę, mam jakieś malutkie notatki, opublikowany w 1845 roku, więc może w tych okolicach 2 lata wcześniej już się hrabia Monte Cristo ukazał. I wtedy mówiło się, chociaż dla mnie to byłby komplement, że Aleksander Dumas pisze tyle, że chyba ma długopisy tudzież pióra w obydwu rękach i pisze naraz po prostu lewą ręką jedną książkę, prawą drugą, bo potrafił stworzyć tyle kontentu, tyle książek, noweli, adaptacji sztuk teatralnych, które te sztuki adaptował ze swoich powieści i tyle artykułów do swojej własnej gazety i kolumn gazet, do których pisał, że wydawałoby się, że to grupa ludzi, a to był jeden człowiek, który zatrudniał tak naprawdę tylko jednego pana, niejakiego Augusta Maqueta, który był takim jego sekretarzem, wiecie, był gościem, który jeździł po różnych krajach i zbierał legendy, podania.
I teraz wracamy już do hrabiego Monte Cristo. I taki szok. Czy hrabia Monte Cristo to plagiat? Pewnego razu Aleksander Dumas, może za namową czy jakąś tam informacją podaną przez pana Maketa, wylądował w paryskich archiwach policji, czy też archiwach paryskiej policji. I tam znalazł taki raport pod tytułem luźno tłumaczonym przeze mnie z francuskiego, więc jeżeli jest błąd, przepraszam francuskojęzyczne osoby, Zemsta i diament. I raport ten dotyczył sytuacji, która faktycznie miała miejsce, o ile pamiętam, w roku 1807 i dotyczyła niejakiego pana Picot, który był młodym człowiekiem żyjącym na południu Francji, ciepło, ciepło, coraz cieplej, zaręczył się. Jego narzeczona miała na imię Marguerite. Jeszcze cieplej się robi. I niejakiemu Mathieu Lupianowi, właścicielowi kawiarni, nie podobała się ta wizja szczęśliwego żywota niejakiego Picot, François Picot, dlatego że był zazdrosny, bo sam podkochiwał się w owej Marguerite i dlatego razem z grupą przyjaciół François zadenuncjowali go policji jako angielskiego szpiega. Picot został zamknięty na 7 lat w więzieniu, gdzie służył gdzie był służącym takiego włoskiego urzędnika, który był bardzo majętny i bardzo uczony. No, robi się już całkiem jasno, prawda? I przez 7 lat ten właśnie uczony tak bardzo polubił swojego służącego, że pod koniec życia, ponieważ rodzina się go wyrzekła, usynowił go i nie tylko przekazał mu swój spadek, ale przed śmiercią ujawnił mu, gdzie ma zakopaną resztę swojego bogactwa, swojego skarbu. I faktycznie, kiedy François Picot wyszedł z więzienia, odnalazł, czy możecie to sobie wyobrazić, odnalazł ten skarb i teraz już miał środki, żeby się mścić. I tu pojawia się kwestia, no bo wiadomo, Dumas ma w tym momencie plot na talerzu. Czy to jest plagiat? Moim zdaniem nie, bo raporty policyjne są raczej suche. Pomyślmy razem, ile taki raport mógł liczyć. 10, 20 stron, nie wiem.
Nie wiem, jak wyglądają raporty policyjne, ale na pewno był raczej krótki i napisany w takim suchym, urzędniczym stylem. A Dumas zrobił z tego dzieło mające tysiąc kilkaset stron. Więc moim zdaniem o plagiacie nie ma tu mowy. Jest po prostu tylko pewna myśl, jaka była przyczynkiem do powstania tego pięknego, dla mnie najpiękniejszego, kanonicznego, ponadczasowego dzieła. Bo zamiast opowiadać, o czym jest Hrabia Monte Christo, co sami powinniście wiedzieć, a jeżeli jeszcze nie znacie jego historii, to jak najszybciej kupcie lub wypożyczcie książkę, to należy się zastanowić nad tym, co ta lektura jeszcze wnosi. A pytań jest wiele. Książka porusza kwestie takie jak, czym jest zdrada? Zdrada. Miłość. Czy miłość może trwać wiecznie? Czy miłość może czekać? Być może nawet całe życie. Czy cierpienie ma sens? Czy nas ubogaca? Czy też jest po prostu straconym czasem w naszym życiu? I na koniec, czy zemsta ma sens? Czy zemsta odwróci zło, które już się wydarzyło, na przykład nam? Zemsta nawet najokrutniejsza nie wróci nam czasu, jaki straciliśmy, prawda? Ale niektórzy mogą myśleć inaczej. Przecież mamy tutaj wolność myślenia, nie żyjemy w świecie Orwella i każdy z nas może mieć inne zdanie. W tej książce zrozumiecie również, jaką potęgę daje wiedza i wykształcenie. Pamiętajmy, że Edmond Dantes, po raz pierwszy tu wymawiam nazwisko bohatera, czyli ten literacki Picot, w momencie, w którym trafia do więzienia, jest niepiśmiennym, młodym marynarzem, niewykształconym. Dzięki wykształceniu go przez księdza Farie uczy się języków, uczy się matematyki, uczy się ekonomii, wielu innych dziedzin nauki. Także po 14 latach przebywania w Château d'If jest już zupełnie inną osobą. Ma nie tylko pieniądze, ale ma wiedzę. I kombinacja tych dwóch rzeczy pozwala mu dokonać zemsty doskonałej.
Może zostawię Was w tym momencie, bo myślę, że dostatecznie Was zaciekawiłam. Zachęcam do wybrania jakiegokolwiek z tłumaczeń, bo tak naprawdę to nie piękna okładka czyni książkę wartościową, ale jej treść. I gorąco, gorąco namawiam do przeczytania tej książki. Naprawdę wiele stracicie, jeżeli tego nie zrobicie. I myślę, że to by było na tyle dzisiaj. Będziemy jeszcze wracać do książek Aleksandra Dumas czy Aleksandra Dumas syna. Zresztą potem rzeczywiście ludziom pozostał pomimo tych 1300 stron pewien niedosyt, bo po śmierci autora, który do końca życia robił notatki na temat życia swoich bohaterów, te notatki zostały zebrane przez jego wielbicieli i powstała książka Aleksandra Dumas, poniekąd, chociaż już nie żył, Martwa ręka, czyli Zemsta hrabiego Monte Cristo, o ile dobrze pamiętam tytuł. Więc będziemy jeszcze do Aleksandra Dumas tak czy inaczej wracać, bo napisał on wiele książek, każda jest wspaniała na swój sposób. A na dzisiaj już dziękuję Wam bardzo. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, zapraszam do subskrybowania go. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zapraszam do polubienia tego filmiku, do odwiedzenia pozostałych filmików, jakie nagrałam wcześniej. Na razie jest ich niewiele, więc je ogarniecie. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować w inny sposób, link do mojego Instagrama jest w opisie pod filmikiem. I to już wszystko na dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, mam już nadzieję, bardzo, bardzo niedługo. Hej!